W Wieluńskiej Hali Sportowej zainaugurowano czwartą edycję treningów z Mariuszem Wlazłym. Wieluń po raz trzeci znalazł się na mapie miast odwiedzanych przez team urodzonego w naszym mieście siatkarskiego mistrza świata z dwa tysiące czternastego roku i po raz trzeci też w obiekcie przy Częstochowskiej rozpoczęto cały cykl. W zajęciach uczestniczyło kilkadziesiąt dzieci. Wszyscy uczestnicy byli bardzo zadowoleni i nie kryli wrażeń, jakich dostarczył im trening, a szczególnie gra pokazowa, w której młodzi adepci siatkówki zagrali ze sztabem Wlazłego.
Mamy jednego z uczestników dzisiejszych zajęć z Mariuszem Wlazłym. Przedstaw się.
Jestem Wojciech Gajek.
Przyjechałeś do nas, czy może z Wielunia, czy skądś, bo taka twarz nieznajoma za bardzo.
Przyjechałem z Katowic, dokładniej z Podlesia.
To powiedz o swojej szkole, jak, jak, jaką szkołę reprezentujesz?
Szkołę podstawową numer dwadzieścia jeden w Katowicach w Podlesiu.
Skąd tak daleka wycieczka? To pierwszy raz jesteś w Wieluniu?
Nie, w Wieluniu pierwszy raz, ale na treningu z Mariuszem Wlazłym jestem już drugi raz.
Rok temu byłeś, tak? Pierwszy raz, a w jakim mieście?
Rok temu byłem w Gliwicach.
Rozumiem, że tu kilometry zadecydowały, że wybrałeś Wieluń. Śledziłeś fanpage informacje, gdzie będą treningi i przekonałeś rodziców, że do Wielunia?
Tak, bo był chyba najbliżej z, od Śląska.
I rodzice chętnie się zgodzili, czy musiałeś ich przekonywać?
Chętnie się zgodzili, poprosiłem i powiedzieli, że mnie zapiszą.
Wiedziałeś coś wcześniej o Wieluniu? Co to za miasteczko, miasto, z, z czym się kojarzy w świecie?
No, mi się kojarzy z Mariuszem właśnie Wlazłym, bo to jego rodzinne miasto.
Nic nie słyszałeś, że w naszym mieście rozpoczęła się druga wojna? Tak przy okazji pytam.
Nie, o tym nie słyszałem.
No to się właśnie dowiedziałeś. No jak ci się podobały dzisiejsze zajęcia, powiedz?
Bardzo fajne, różnorodne. Sama idea tego treningu jest...
Trenerzy spełnili twoje wymagania?
Tak, jak najbardziej. Jednak
Kto, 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 który, które ćwiczenie było na, najfajniejsze?
myślę, że ciekawa była gra dwóch na jednego z Mariuszem Wlazłym, bo to mistrz świata, więc...
Może zawsze powiedzieć, że grałeś yy, z, mistrz, dwóch, z mistrzem świata.
No tak. I nawet jeden mecz udało się wygrać.
A grałeś właśnie w tej gierce takiej, co było sześciu na sześciu na koniec?
Tak, grałem, zostałem potem wybrany i graliśmy.
Mariusz sam cię wybrał, czy jego ekipa?
Nie, Mariusz mnie wybrał.
No jak, jak, jak będziesz wspominał tą gierkę, była szansa tam zablokować Mariusza albo przebić się przez jego blok?
Akurat w tym meczu rozgrywał, ale przez blok się dało przebić.
No patrząc po twoich umiejętnościach, no mam, domyślam się, że, że twój kontakt z siatkówką nie ogranicza się do tych treningów z Mariuszem Wlazłym. Mam, mam, no powiedz właśnie, co robisz w siatkówce, jak daleko jesteś zaawansowany?
Właśnie gram w Tychach i jestem w Mosmie Tychy.
W jakim klubie?
Na razie gram w mini siatkówkę, bo jestem rocznik dwa tysiące szósty.
To Kinder Sport, Kinder też, te zawody Kinder też, też tak. Kinder Plus też czekają, tak?
Tak, i ósmego czerwca jestem w finale Śląska.
Yy, ile masz lat?
trzynaście.
No to dość wysoki, jak na trzynaście lat. Mariusz chyba nie był wyższy w twoim wieku, bo go pamiętam w tym wieku. Yy, powiedz mi, to, to jeszcze nie jest ta taka siatkówka na dużych boiskach, to chyba mini siatkówka się nazywa, tak?
Siatkówka gramy w czterech na jednym boisku. Boisko jest też krótsze, siedem metrów na długość i siedem na szerokość.
Jesteś pewny, że, że, że siatkówka to jest twój ostateczny wybór, jeśli chodzi o sport?
Jeśli chodzi o sport, to tak.
Przyjedziesz jeszcze kiedyś, odwiedzisz nasze, nasze miasto?
Jeśli będzie tu trening, to przyjadę.
Życzę ci tego serdecznie i zapraszam. Gratuluję. Dzisiaj dziewczęta, jeśli chodzi o, o liczbę, zdominowały dzisiejsze treningi, tak chyba osiemdziesiąt procent. Jedną z nich jest
Milena Jaroń.
też taka twarz, ja tu jeśli chodzi o sport, to ci powiem nieskromnie, że wszystkich w Wieluniu chyba kojarzę, ale ciebie nie kojarzę. Skąd jesteś?
Z Bytomia.
Coś takiego. Druga osoba wzięta z łapanki, mogę powiedzieć, i również ze Śląska. Skąd taki pomysł na wycieczkę do Wielunia w dniu... Aha, to może jedno będzie związane z drugim, czy, czy, czy mam rację?
Rodzice mi y, zrobili taki prezent na Dzień Dziecka. No i się cieszę z tego, że mogłam tu przyjechać.
Kiedy ci powiedzieli o tym prezencie?
Y, w czwartek wieczorem.
A, czyli nie, niewiele czasu było na spakowanie się i, i przygotowanie do, do imprezy.
No mało było, jeszcze tym bardziej, że wczoraj jechałam na mecz siatkówki Polska-Australia i było jeszcze mniej tego czasu, ale się dałam radę.
Rozumiem, że też cię obserwowałem i, i to troszkę pogrywasz. Grasz w jakimś klubie, jakimś stowarzyszeniu sportowym?
U K S Most Bytom, na Szombierkach trenujemy.
Jakieś konkretne wyniki, osiągnięcia, sukcesy?
Byłam w dwudziestce najlepszych w Śląsku i jeden nasz skład przeszedł do finałów.
Czy jeszcze te największe osiągnięcia, rozumiem, przed tobą?
Tak, mam nadzieję, że tak.
Masz jakąś yy, ulubioną zawodniczkę z reprezentacji Polski? Ostatnio dużo tych meczów było w telewizji, na które byś się wzorowała, albo z młodego pokolenia, może znasz jakieś zawodniczki z reprezentacji Polski?
Um, mi się podoba gra Karolina, nie Karolina Smercze, y, Smarzek, Malwina.
Malwina.
Lubię, jak w, ładnie wystawia wołosz. Też bym chciała tak umieć.
A, a takiej, taką dziewczynę z numerem dziewięć kojarzysz?
Nie.
Magdalena Stysiak wchodzi nieraz.
A, tak, pamiętam. Yy, znam.
To wiesz, gdzie ona zaczynała karierę?
Nie.
Ona tu pochodzi z Turowa, spod Wielunia i grała w tej hali na takich zawodach, które organizował Mariusz Wlazły.
Serio?
Naprawdę.
Wracając do dzisiejszych zawodów, do dzisiejszych treningów, yy, które zajęcia, która, który element treningu sprawił ci największą trudność, który był najfajniejszy?
Um, wszystkie były fajne. Najba- najfajniej się bawiłam chyba, jak graliśmy dwa na jeden. To się mogłam z koleżanką z klubu się trochę pośmiać, sobie pograć też. I się wygrałyśmy trzy mecze na cztery, więc dobrze nam poszło.
Wybrał cię potem Mariusz do tej drużyny, czy jego sztab, do, która była na, na końcu ta gierka?
Tak, byłam w drugim składzie. No, no przegraliśmy.
Jak poszło? Zablokowałaś szampona? Czyli Mariusza?
Nie, nie udało mi się, ale zablokowałam jedną. No bo było też mało okazji jakby do zablokowania.
A więc życzę ci w przyszłości, żebyś poszła ślady, śladami przynajmniej Magdy Stysiak, która też zaczyna przy takiej okazji jak ty. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Po raz enty witamy Mariusza Wlazłego w hali Wosiru. Po raz enty, a po raz czwarty, nie, po raz trzeci w związku z treningami, imprezą bo o nazwie Treningi z Mariuszem Wlazłym. Yy, powiedz mi, to jest inauguracja tegorocznej edycji. Jak, jakie jeszcze eventy przed twoją ekipą? I może pamiętasz, w jakich terminach, w jakich miastach?
Tak, to był pierwszy trening rozpoczynający całą, cały cykl czwartej edycji. E, dzisiaj e, już się skończył w Wieluniu, jedziemy teraz do Krakowa. W dniu jutrzejszym mamy trening w Krakowie, w środę e, najbliższą piątego czerwca w Koluszkach e, i dwa treningi są w Łodzi szóstego siódmego czerwiec. E, kończymy całą, e, całą zabawę ostatnim treningiem piętnastego w Gdańsku. E, oczywiście są jeszcze dostępne zapisy, także można cały czas się zapisywać. E, I e, później będziemy wybierać uczestników. O, oczywiście jest osiemdziesiąt miejsc na każdy, na każdy trening, na tyle jesteśmy przygotowani. E, zgłoszeń jest dużo, ale może akurat wybierzemy odpowiednie osoby, te, które się zgłoszą.
Jesteś zadowolony z frekwencji w rodzinnym mieście i, i z tego, że w takim stopniu, czy jesteś zdziwiony, że w takim stopniu zdominowały go przedstawicielki płci pięknej?
E, ja już, że tak powiem, nie dziwię się temu, bo coraz więcej jest od samej pierwszej edycji, coraz więcej jest dziewczynek i młodzieży żeńskiej na moich treningach. Jest duże zainteresowanie w dziewczynek tym sportem, co mnie troszeczkę martwi, bo powinniśmy szukać, to znaczy my, siły w facetach i w dzieciach, w, w chłopcach i, i w młodzieży męskiej, bo przede wszystkim no, mnie jest bliskie temu serc, mojemu sercu ten sport męski, ale oczywiście no, służymy nie tylko chłopakom swoimi radami, ale również dziewczynom. No, mamy za zadanie ich przygotować do zajęć w swoich miastach, tak, bo nie jesteśmy w stanie na jednym treningu nauczyć ich gry w siatkówkę, ale jesteśmy w stanie ich zarazić tym sportem, żeby wracając do swojego miasta, do swojego klubu, e, odnaleźli sekcję siatkarską i kontynuowali regularne uczęszczanie na, na te zajęcia.
Celem twojej fundacji jest właśnie ten, ten taki cel makro, spopularyzować, żeby jak najwięcej osób, dzieci ćwiczyło, ale są też y, przy, przypadki mikro. Y, czy, czy dzisiaj coś takiego się pojawiło, zauważyliście? Bo pan Wojtek zdradził, że, że już macie kogoś na celowniku, czy to potwierdzasz, czy, czy jesteś zadowolony ogólnie z poziomu, z poziomu właśnie jednostek i ogółu?
Jest fajny poziom, to już to wielokrotnie podkreślaliśmy, że poziom jest zaawansowany dzieci tutaj akurat na treningu w Wieluniu. One nie są tylko z Wielunia albo z okolic, tylko no, w większości z całej Polski. Oczywiście było kilka jednostek, na które zwróciliśmy uwagę, nie tylko chłopcy, ale też dziewczynki. I nie tylko pod kątem samym siatkarskim, ale też takiego rozwoju, więc, więc myślę, że jeśli tylko będą chcieli, to oczywiście służymy swoim doświadczeniem, służymy tym, żeby gdzieś tam ewentualnie można było ich pokierować w tej karierze.
Filip Ciechański ze Zgierza, potem Ozorków, Bydgoszcz, taki jeden z przypadków, który na poważnie potraktował siatkówkę, a zaczynał właśnie na, na, na twoich eventach, tak? Ale jest jeszcze jedna osoba, bo chyba w, w drugich treningach, nie, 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 przepraszam, w drugich turniejach Mariusza Wlazłego pierwsze miejsce zajęła szkoła podstawowa w Kurowie. Pamiętasz, kto był w składzie tej drużyny?
Tak, no to tej, tej osoby się nie da e, zapomnieć. No.
Nie tylko ze względu na gabaryty.
No właśnie <laughs> przede wszystkim na gabaryty, bo w tym wieku już e, Magda była wyższa ode mnie, więc, <laughs> więc trzeba przyznać, że, że Magdalena Stysiak fajnie poprowadziła siebie do, do miejsca, w którym jest. I oczywiście cały czas jej my z fundacją kibicujemy, bo, bo fajnie, że przez, przez nasze gdzieś tam szeregi się przewinęła i mogła też spróbować swoich sił. Oczywiście no wiadomą rzeczą jest, że w pewnym etapie trzeba podjąć decyzję i jeżeli chce się zosta- zostać zawodowym sportowcem, no trzeba iść w tym kierunku i szkolić się już u wykwa- wykwalifikowanych trenerów. My jesteśmy takim początkiem, takim pierwszym krokiem do tego, żeby właśnie w tych, w tych e, takich już dorosłych siatkówkach, czy męskiej, czy żeńskiej, e, stawiać te, te pierwsze kroki. Chcemy ich zachęcić przede wszystkim do sportu, bo wiemy, że, że ciężko jest z dzieciakami, które gdzieś tam e, funkcjonują w dzisiejszym świecie, a sport jest piękny, bo sport uczy nas wielu fajnych cech e, pod różnym kątem.
Fundacja właśnie to nie tylko treningi, ale również czytałem ferie dla dzieciaków i to nie tylko pod względem sportowym, bo różnych rzeczy mogą się nauczyć. To, to szko- klasy językowo, językowo-sportowe, współpraca z, z Akademią Skry. To podąża w tym kierunku, który sobie zaplanowałeś na początku i, i co dalej właśnie z, z rozwojem fundacji?
Na pewno w tym momencie dało nam bardzo dużo takiego pozytywnego kopa te, te nasze treningi, te moje treningi, które przeprowadzaliśmy przez ostatnie trzy lata, do tego, żeby móc się rozwijać. No, powołaliśmy pierwszą w tamtym roku, to znaczy w tamtym roku, od września tego roku szkolnego powołaliśmy pierwszą pilotażową klasę sportowo-językową. W przyszłym roku będziemy mieli takie dwie klasy. Zrobiliśmy dwie klasy, zrobiliśmy już nabór, więc będziemy mieli około czterdziestu pięciu dzieci, czterdziestu czterech dzieci w wieku czwarta, piąta, szósta klasa. Więc, więc na pewno z tą młodzieżą chcielibyśmy kontynuować współpracę przy, przy wsparciu oczywiście Urzędu Miasta w Bełchatowie, jak i również mojego klubu P G S Skry Bełchatów, bo, bo wiadomą rzeczą jest, że bez, bez tych dwóch przede wszystkim podstawowych jednostek nie jesteśmy w stanie tego zrobić. No i przy tym niezwykłą, istotną rolę ma, ma szkoła, nauczyciele, grono pedagogiczne, które wychowuje nasze dzieci i, i z pełnym szacunkiem podchodzimy do współpracy i myślę, że oni również patrzą na te klasy jako na fajny projekt i, i oddają też swoje serce. Zresztą widać po Piotrku Cyniaku, jednym z naszych trenerów, że, że dostał drugie, drugie życie, bawi się z tą młodzieżą, on jest wychowawcą w naszej, w naszej klasie, więc wszyscy wkładamy w to serce, żeby jak najwięcej młodzieży było e, i przełożyło się później też na wyniki reprezentacyjne.
Życzę Ci, aby tak się stało i jak największego rozwoju Twojej fundacji, Twoich pomysłów. Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Zawodnikowi Skry Bełchatów tradycyjnie pomagali członkowie jego sztabu trenerskiego, który tym razem tworzyli trener drużyn młodzieżowych Skry Bełchatów Piotr Cyniak, trener mistrzów Polski juniorów z Bełchatowa Radosław Kolanek, statystyk reprezentacji Polski do lat czternastu Dominik Posmyk oraz trener przygotowania fizycznego aktualnych mistrzów świata.
Pan Wojtek Janas, jeden z członków sztabu Mariusza Wlazłego. Jest pan znany jako trener przygotowania fizycznego, ale sądząc tu po technice, jaką pan <laughs> prezentował, coś pan miał z siatkówką do czynienia i chyba przypuszczam, że nie tylko na zasadzie, jak to jest na, na treningach, nie, nie ma trzeciego do gierki, to, to, to bierzemy Wojtka. Jak, jak to było w pana przypadku?
No tu akurat pana zaskoczę, bo nigdy nie trenowałem piłki siatkowej. Dopiero jak zacząłem pracować e, nad fizyką siatkarzy, to jakby się nauczyłem tej siatkówki.
Czyli ten drugi przypadek. Ja tu znam, bo ja tu jestem kierownikiem tej hali, pamiętam jak Wojtek Sobala tu ćwiczył z Damianem Dacewiczem i mieli roztrenowanie po wygranym meczu i nie miał z kim grać, to Jacek, chodź ze mną. Ja sobie z nim mogę powiedzieć, że z Wojtkiem pogrywam. I pan też na takiej zasadzie doskonalił swój warsztat?
Tak, na zasadzie no, no miałem, miałem przyjemność pracowania z najlepszymi siatkarzami, od nich, od nich mogłem się uczyć, podglądać i, i no jakoś to przyswajałem, a po, już po tylu latach, bo tak naprawdę od, od szesnastu lat prawie w tej siatkówce jestem i to, to jakoś przyszła ta technika.
Jak pan ocenia umiejętności, technikę i właśnie motorykę, co jest panu bliższe dzisiejszych uczestników zajęć?
E, Z roku na rok to, mu, to muszę powiedzieć, że co prawda jestem od, od drugiej edycji, e, to jest czwarta edycja, e, z roku na rok jest coraz wyższa, także to się cieszymy, bo, bo niby jest tendencja, że dzieci nie garną się do sportu, a tu jednak widzimy, że z roku na rok jest, e, ten poziom takiej motoryki jest e, coraz wyższy, czyli te dzieci, co chcą przychodzić na, na treningi, to mają na co dzień, jestem pewien, do czynienia też ze sportem.
Jest szansa, że, że, że tu pojawił się dzisiaj na, na treningach rodzynek, powiem to, Filip Ciechański, który też zaczynał na, na treningach, a jest wicemistrzem Polski Młodzików. No i Magda Stysiak też tutaj zaczyna, nie wiem, czy pan wie. Czy ktoś może ich, ich ślady z dzisiejszych uczestników.
Myślę, że tak, jest, pojawiło się nawet pod kątem parametrów, widzimy, że jest materiał, jakby jest paru, paru chłopców, którzy mogą, mogą zacząć już, już trenować na, na, na poziomie siatkówkę, ale też widzimy, że na przykład dzisiaj z dzisiejszego treningu jest dziewczynka, która ma ogromny jakby potencjał, jeśli chodzi o odbicie sposobem górnym, czyli palce.
Bierzecie na celownik?
Tak, bierzemy na celownik, już rozmawialiśmy z rodzicami, tak staramy się robić, z, z każdymi rodzicami rozmawiamy, żeby jeżeli trenują, to żeby, żeby wspierać dzieci w tym, w tym, co robią, a jeżeli nie trenują, to staramy się pomóc znaleźć jakiś e, ośrodek, gdzie by mogły trenować, kontynuować tą swoją przygodę.
Odbiegnijmy trochę od tematu, czyli od dzisiejszych <laughs> zajęć. Yy, można powiedzieć, że jest, że jest pan mistrzem świata, bo kto, kto jest odpowiedzialny za przygotowanie mistrzów świata, no to, to taki tytuł mu się należy. A z drugiej strony yy, mówią wtajemniczeni również na tej sali, że jest pan winien, w cudzysłowie winien, że, że Skra nie zdobyła dziesiątego mistrzostwa. Yy, co pan na ten temat sądzi?
<laughs> Winien w cudzysłowie, że mnie nie było w tym sezonie.
Tak jest, o to mi chodziło.
Tak, że, że odszedłem. No, no to już była koncepcja, jakby kontrakt mi się kończył, nie został przedłużony i to jest, to jest nasze życie i ja się śmieję czasami, że jesteśmy najemcami i, i tak, tak było tym razem. Wygasł mi kontrakt, nie został przedłużony. E, Trener Piazza ściągnął swojego trenera od przygotowania, i, i który pracował w tym sezonie. Ja zmieniłem klub i jest, to jest każdy, każdy to, to jest nasza praca i tu nikt do nikogo nie ma pretensji. Mam nadzieję, że e, chłopacy ze Skry, zawodnicy nie mają pretensji, że mnie nie było.
Czy co zatem w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia gonimy dziesiąte mistrzostwo w Skrze, czy, czy pan czeka na propozycję dopiero?
<laughs> Nie, nie, nie. Ja mam ważny kontrakt w klubie, do którego poszedłem w zeszłym roku, także, także w tym roku nie, nie będzie mnie również w Skrze, ale, ale z tego co wiem, kto będzie i jakie są szanse na, na jakich graczy, to, to myślę, że śmiało można myśleć o dziesiątym mistrzostwie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tradycyjnie spotkanie z Mariuszem Wlazłym nie ograniczyło się do treningów. Po zajęciach sportowych młodzież uczestniczyła w konkursie wiedzy o siatkówce, a całe wydarzenie jak zwykle kończyły osobiste rozmowy uczestników i ich rodziców z organizatorami treningu, w czasie których była też okazja do wspólnych fotografii oraz złożenia autografów przez mistrza świata sprzed pięciu lat i członków jego sztabu. Poza tym każde dziecko zabrało do domu okolicznościową koszulkę z eventu w Wieluniu i piłkę, z którą ćwiczyło w hali sportowej.